Siemano, tak sobie scrolluję, patrzę i ja w kontenerach mam jakieś legendy z Kopenhagi. Nawet tego jest więcej, to pootwieramy może też w przyszłości jeszcze trochę na dopchanie. SkinsMonkey wymienisz te swoje skiny, można poszukać czegoś ładnego do pogrania, nie wliczam cen naklejek floata, więc można sobie tutaj snajpić. Masz kod RAFIKOS, który daje ci plus 35% więcej do wpłaty i do 5 dolków przy pierwszej wymianie. Tu będzie taki przycisk i możesz sobie odebrać bonusik. Dobra. I co? Bez przedłużania chodźmy do legend. Jest tak ciepło, że to jest hit, nie? Tak sobie myślałem, że nagram ten odcinek właśnie wieczorkiem, będzie fajnie, zimno, ale nic bardziej mylnego. O, to się faktycznie gorąco robi jak na początku mouse w glitterku. No, oczywiście klasycznie, jak chcesz więcej openingów, zostaw licka. No tej Kopenhagi to nie naotwieraliśmy się za dużo. To w ogóle jest 30 kapsuł. To będzie trochę klikania. W sumie co my tu mamy do... O, to było akurat no niefortunnie. Czy jest coś drogiego? No tutaj nie za bardzo. W sensie, no wiadomo, jakiś mouse tam około dychy pewnie kosztuje, Virtus. No ale tak to raczej ciężko. No nic, może jakiś goldzik drogi. Zresztą nie, w cenach goldów z Kopenhagi to w ogóle nie siedzę, no ale raczej nie są duże. <clears throat> Więc tak po prostu otwieramy, no żeby otworzyć, jak tutaj kapsuły się kisiły. <clears throat> A no tak, faktycznie tak było, bo ja tam kupiłem jakieś po 50 chyba kapsuł z Kopenhagi, wsadziłem do kontenera, ale potem Roy wyskoczyło. No to myślę, dobra, otwieramy. A legendy jedyne im właśnie to Roy, no nie za bardzo, więc je sobie zostawiłem. No i idealnie teraz wejdą. Też na Kopenhagi nie otwieraliśmy dużo. W porównaniu do Paryża to nic praktycznie. No więc zobaczymy, czy to może był błąd, że to jakieś dropy będą niesamowite, no póki co jest totalny trolling. Napiszcie, co tam sobie działacie, zaraz weekend, zapraszam was na niedzielny streamek na pewno. Goldzik. Ale to nic nie warte, no ale lepsze to niż nic. No, zobaczymy. Znaczy nie, no pewnie, nie wiem, 10 zł to jest taki totalny max, max maxów i to na pewno mniej kosztuje. A fajnie, jakbym się miło zdziwił, no ale niestety mi się nie wydaje. Wracając, w niedzielę jest streamek, jak zawsze około 22, także zapraszam. Na pewnie będziemy w Minecrafta grać. Kontynuować naszą przygodę. Jakieś rozdawanko w międzyczasie. No. Teraz w ogóle będzie tych streamków troszkę więcej. I wydaje mi się w ogóle, że też dopchamy na początku miesiąca tymi streamami, wiecie? Może nawet w tygodniu poodpalam trochę ich, choć w sumie szkoła. Ja cię kręcę, ale lipa. <laughs> No to zapomniałem, że tutaj napiszcie, jak wracacie do szkoły. Biblet Humpas. Dobrze, już mam wieczne, wieczne wakacje od szkoły Ash. Ale to swoją drogą. Będzie Minecrafcik, no. Więc tych streamów będzie więcej w tym miesiącu i w każdym kolejnym, bo docelowo ile to jest? Kurde, nie pamiętam. Musiałbym policzyć na szybko na palcach. A, no, 2 streamy w tygodniu. Czyli pewnie sobota. Co jest?
Ej, to tak F i serduszko? Face Clanik, mauzik? Ej, no bardzo fajnie. Szkoda, że to wiesz, to nie jest dużo warte, natomiast jeśli chodzi o same to, co wypada, to elegancko, goldzik, holo. Do czego wracam? No, dwa streamy tygodniowo, także pewnie tę weekendową porą będziemy, że tak powiem, sobie działać. No jest też fajnie, bo mi się streamy przyjemnie robi. Szkoda, że ten face tylko się pokazał. Mi się te streamy przyjemnie robi, zwłaszcza w sumie jak teraz sobie gramy w też tego Minecrafta, pewnie jakiś horror odpalimy, też będę miał światłowód, to już jest potwierdzone, więc powiedzmy z biura na pewno coś tam jeszcze sobie podziałamy, może nawet w CS-a, choć tutaj, no tak jak mówię, CS-a to bardziej bym, nie że jakieś memki, tylko może jakieś takie gierki z widzami, coś na tej zasadzie, coś tam będziemy kminić. Dobrze, proszę Państwa, coś tam gadałem w międzyczasie, nie skupiłem się tak aż na openingu. No nie, no, dobra, wiecie co, pokażę wam, ile to jest wszystko warte. Ile było tych kapsuł? 30. No to połowa myślę, że na pewno nam się zwróciła, nie? Tych kapsułek. Także kurde, tak to można żyć. Tylko co ja z tym holo zrobię? A może wsadzę do kontenera, niech sobie siedzi. Dobra, i ostatnia kapsułka. No, syty lipa. No i mamy 25 ziko łącznie, Mauzik 8 ziko, elegancko, tutaj G2, 5 ziko, Vitality 6, więc coś tam się uzbierało w sumie, <laughs> no XD, bo dużo farta mieliśmy, a nawet na plus nie jesteśmy, ale i tak wyszło spoko.